Witam serdecznie. Dzisiaj nagrywam bez y, ruszania klockami i nagrywam to już po raz drugi, także tym razem miałem materiał y, dwudziestominutowy, teraz się postaram to zrobić szybciej, no bo szczerze nie chce mi się drugi raz tego samego powtarzać. E, pokażę Wam w tym filmie wyniki z rzadkiego i propozycje drużyn, jak przejść w miarę szybko. Oczywiście pierwsze tej etapy na rzadki możecie przechodzić sobie nawet tęczą, ewentualnie tylko pomijać ten kolor, który jest odbijany, który macie po prostu narysowany obok cyferki, ale to na pewno wszyscy wiecie. Tak się prezentują moje wyniki. Później Wam pokażę wyniki według tabelki z zeszłego roku, jakie powinniście osiągnąć, żeby się w tych topach swoich zaplanowanych zmieścić. Tak wygląda rzadki, tak wygląda w moim wykonaniu epicki. I tutaj, aha, jeśli chodzi o rzadki, no to na pewno mogę w dziesiątej mapie przynajmniej o dziesięć tysięcy poprawić, ale tego nie robię z tego względu, względu, że wynik, który mam, już mi na pewno gwarantuje top tysiąc, a top sto nic mi nie daje, więc nawet sobie tam nie zawracam głowy, szkoda energii. Epicki też już mi gwarantuje top pięćset, więc też go nie będę poprawiał, mogę spać spokojnie, ale oczywiście w dziewiątym etapie spokojnie mogę o te dwanaście tysięcy gdzieś tam wynik poprawić. I no jeśli chodzi o legendarny, no to na pewno wiem, że mogę w dziesiątej mapie poprawić o przynajmniej trzynaście tysięcy, ale też na razie tego nie robię, bo liczę na to, że mój wynik starczy na top sto, ale wydaje mi się, że nie starczy. Ok, jeśli chodzi o rzadki, no to wiadomo, standardowo skład, jakim możecie przechodzić wszystkie mapy oprócz tych, gdzie jest, gdzie jest odbijany niebieski, no to wygląda następująco. Ewentualnie możecie zamiast drania wziąć sobie Ulmera w kostiumie, on podbija atak i też to całkiem nieźle wygląda. Są też alternatywy typu kurczak. Kurczakiem też możecie sobie zagrać. W mapach, gdzie jest niebieski odbijany, dalej możecie sobie zachować Gunnara, bo Gunnar dzieli obrażenia i obniża ten atak, a odbijane są obrażenia, więc, których on nie zadaje, więc, więc yy, możecie Gunnara sobie zostawić i macie dwa wybory. Albo zagracie sobie czerwonymi i czerwonymi to gracie w ten sposób, że używacie sobie drania, Bagrega i tutaj macie kilka wyborów, albo drugi Bagrer, albo Bucior i między nimi fajnie jakbyście mieli tą postać, której ja nie mam, Skrekok. On tutaj bije równo w cel i pobliskich, więc jest mega to fajna opcja, a oprócz tego podbija atak o czterdzieści pięć procent sobie i pobliskim, dlatego jeśli ktoś go ma, to na pewno sobie warto nim zagrać. I powinien stać tutaj w miejscu Yao. Oczywiście możecie zagrać jeszcze trzecią opcją, Możecie zagrać jeszcze zielonymi i w zielonych to najlepiej jest mieć Gunnara, Drania i trzy Zarole. Możecie mieć też Gunnara i cztery Zarole. Możecie mieć również Gunnara, Drania, Zarole, e, przynajmniej dwie, no i Fianę. A jeśli nie macie Fiany, to jeszcze może zagrać Alessia. To są takie opcje najlepsze. Ja oczywiście grałem opcją, no to czekają dwie Zarole do zrobienia, ale nie wiem, kiedy się doczekają. Ja oczywiście grałem etapy, gdzie jest odbijany niebieski zielonymi i grałem takim składem, że gra Zarola, Guppy i Noril, ale Noril już jest totalny outdate. Widzicie, ja mam dwa przełamane na dziewiętnastym poziomie zrobione, ale już one praktycznie nie grają. Mimo że mają bonus plus dwadzieścia procent na to, na to wydarzenie, no to i tak odbiegają dosyć mocno od, od takiej Zaroli. No, o sto, o sto dwadzieścia mniej ataku ma taki Noril, czyli sporo. No to, to tyle, jeśli chodzi o rzadki, takie macie opcje. Jeśli chodzi o epicki, aha, no jeśli, jeśli szukacie inspiracji, no to wiadomo, możecie sobie wejść w top sto graczy i, i popatrzeć, czym oni grają. E, oczywiście raczej tego, znaczy oczywiście, no raczej tej karty na, na już nie macie, może nie wszyscy, e, ale możecie sobie jakby przejrzeć z ciekawości i będziecie już wiedzieli, co robić na przyszły raz. Bo postacie eventowe się raczej nie zmieniają, no chyba że właśnie dochodzi jakaś kreskówka, ale Ponurak sam w sobie on zawsze grał na eventach, więc tylko ludzie dorobili mu kreskówkę. Jeśli chodzi o epicki, no to wiadomo, króluje ten skład i to jest naprawdę mocny skład. Kolen trzeci może być przełamany, nie musi, na to idzie bardzo dużo materii. Ja bym mógł tego kolena przełamać, ale tego, tego nie robię z tego względu, że zbieram kulki dla Hathor. No ale oczywiście czerwony jest odbijany i coś trzeba zrobić. I w, i w czerwonym odbijanym macie dwie opcje. Albo zagrać zielonymi i to wygląda wtedy następująco. Ja grałem akurat takim składem, że tutaj grał jeszcze Kamrat i, i no nie, nie w tym miejscu, on tu grał tu i, i Almur, teraz go nie widzę. No tu. Ja grałem takim składem i ten skład sobie poradził na tych mapach, gdzie jest odbijany czerwony bez problemu, ale oczywiście Kamrat jest totalny też już słabiak i w jego miejsce mógłby zagrać sobie drugi Kaedmon albo Kaedmon kreskówkowy, albo w ogóle jakieś, w sumie teraz nie, nie, nie wpadnie mi nic do głowy, bo zielonym składem się rzadko, rzadko gra, ale myślę, że dwa Kaedmony by wystarczyły. Ale możecie jeszcze zagrać sobie niebieskim składem oczywiście i tutaj macie totalną dowolność. Ja widziałem składy z Jotem.
No i te ponuraki oczywiście są. A do dzielenia obrażeń wtedy bierzecie sobie Gunnara i tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście zamiast Jota możecie sobie wziąć drugiego ponuraka. Ten ponurak, ten ponurak i w sumie wszystkie trzy ponuraki są świetne. Warto mieć po jednym, no jeśli gracie eventy, to warto mieć po jednym z każdych z tych ponuraków zrobionych. No ja, jak widzicie, idzie mi to bardzo wolno, ale gdzieś tam ponurak sobie na poziomie pierwszym czeka, czeka na swoje, na swój czas i w końcu, w końcu się doczekają, zrobię te ponuraki, bo chcę mieć przynajmniej dwa, właśnie żeby zastąpił tutaj tego Jota. E, póki nie miałem ponuraka, grałem Szafir, ale to była męczarnia. To tak jeśli chodzi o epicki, a na legendzie standardowo możecie sobie przejrzeć, jak tutaj ludzie grali. I jak zwykle spotkamy dranie, e, dranie, czerwone składy, gdzieś tam jakaś gazela. I u mnie ten wynik raczej nie wystarczy na top sto. Będę chciał go poprawić, no bo zależy mi na tym awatarku. No i damaszkiem też nie wzgardzę, mam tylko dwa. Nie mam tego awataru, a jestem kolekcjonerem, więc chciałbym go mieć. I <clears throat> na etapach, gdzie nie macie czerwonych, gdzie nie możecie grać czerwonymi, no to możecie zagrać sobie takim składem. Oczywiście zamiast Fridy może być cokolwiek innego, co też obniża element żywiołu, Perseusz na przykład. Straciłem wątek, bo musiałem odebrać telefon, ale pewnie mówiłem o tym, że zamiast Fridy oczywiście możecie sobie, najlepiej byłoby wziąć Perseusza w kostiumie. Oczywiście tutaj Sobek też jest niepotrzebny, Zasobka, potrzebne byłoby jakieś podbicie ataku. Ja bym musiał grać z, z bestią, ale lepsza byłaby Tetys i ją widzieliście, jak klikałem w, top, w, to, w tych topach, czym grali. Ale wiadomo, trzeba sobie radzić tym, co po prostu macie, więc, więc możecie sobie zagrać w ten sposób. Możecie sobie zagrać zamiast Gilasza, Piechura, Fiskoila, no czym macie, tym gracie. Możecie zagrać Hipciem, on też się tutaj sprawdza, tylko że on wtedy jest na pierwszej pozycji i odpala, zanim odpali Gunnar i cała reszta. I ja bym przykład zamiast Fridy sobie tego Hipcia wziął, tak mi się wydaje. Ale nie mam, więc nie kombinuję. Więc tak to wygląda. No zielone w teorii też by, by mogły zagrać, tylko tu jest problem, bo ile, o ile macie karty obniżające defa w dużych, dużych ilościach do wyboru, o tyle yy, obniżające żywioł jest ich bardzo mało. A na przykład taka Evelyn się totalnie nie nadaje, bo ona tutaj w trzeciej kropce odwołuje wzmocnienia celu, co oznacza, że ona odwołuje dzielenie się obrażeń. Więc, więc wiadomo, że e, przeszkadza bardziej niż nam pomaga. Więc ogólnie ja bym Wam legendę re- rekomendował grać albo czerwonym składem, znaczy czerwonym składem lub niebieskim, a tam gdzie odbija, to wiadomo, musicie i tak wymienić. Teraz pokażę Wam taką tabelkę.
I tak to się właśnie prezentuje. Dlaczego wiem, że jestem pewien o swoje wyniki, że mi wystarczą? No bo w październiku już ten festiwal był grany, no i, i na rzadkim wystarczyło zrobić sześćset dwadzieścia tysięcy, żeby być w top tysiąc. Wiadomo, event eventowi jest nierówny, ale myślę, że plus minus te dziesięć tysięcy zawsze jest. Może być mniej tym razem, bo więcej ludzi może sobie odpuścić, może być znowu więcej, bo więcej osób już ogarnia eventy, różnie to bywa. No ale ja mam sześćset czterdzieści tysięcy, czyli bliżej mi do top sto niż do top tysiąc i myślę, że nie muszę tego poprawiać. Na Epiku na top pięćset było osiemset dwadzieścia trzy, a ja mam osiemset trzydzieści sześć, więc myślę, że nawet jak byłoby te teraz dziesięć tysięcy więcej wymagane, to i tak mam trzy tysiące zapasu. Gdzieś tam na miejscu między czterysta a pięćset powinienem się znaleźć bez poprawiania i, i nie będę tam poprawiał nic, tak mi się wydaje. Za to trochę się martwię legendą, bo jak widzicie na top tysiąc, top sto było potrzeba zrobić milion osiemdziesiąt sześć tysięcy sto czterdzieści jeden, a ja mam milion osiemdziesiąt cztery tysiące dwieście. Także dwóch tysięcy mi brakuje. Wiem, w którym etapie mogę najwięcej poprawić. Nie robię tego na razie, bo jest to bardzo drogi etap, jeśli chodzi o energię. Więc wiadomo, sobie na razie cierpliwie czekam, aczkolwiek myślę, że będę musiał i tak, i tak poprawić, bo no bo co, no bo, no bo ludzie grają i jak skończyłem event wczoraj rano, no to byłem trzydziesty trzeci, a teraz jestem w sumie sześćdziesiąty pierwszy. No i ogólnie jeśli chodzi o, o Polaków, to jest tu już bardzo ich sporo. I co mnie najbardziej cieszy, cztery osoby są z szeptu w top sto. Jest to Lumi, która lubi grać eventy. Jest to Pyzon, jest to z szeptu jeszcze jestem ja i jest jeszcze Mario, który jest tam gdzieś pod koniec, ale powiedział, zapowiedział, że będzie walczył. Więc, więc będzie sobie na pewno jeszcze grał. Jeśli chodzi o innych Polaków, no to jeszcze jest Rafalski, ale nie wiem, czy on będzie grał o top sto, czy tak sobie zrobił, bo sobie zrobił. Jest na pewno jeszcze tutaj Kuba z Jericho, też świetny wynik. Na pewno jest jeszcze tutaj, widziałem Ponury Korsarz z, z Legacy. Też, też już myślę, że on już ma wynik taki, który mu wystarczy. No ewentualnie tam jeszcze tysiąc będzie mu potrzebny, więc może coś tam jeszcze podciągnie. No i jest jeszcze Mac, który do niedawna grał w Black Hawkach, teraz widzę, że zmienił trochę barwy. Cieka- jestem ciekaw, czy tak na stałe, czy tak tylko na, na chwilę. I co ciekawe, w Black Hawkach, znaczy w Pol Destroyers gra Jack. Pozdrawiam Cię, jeśli mnie oglądasz jakimś cudem. Nie wiem, czy to jest ten sam Jack, ale kiedyś nam zepsuł top sto, uciekł nam z sojuszu w piątek.
Z wynikiem milion sześćset i mimo że wtedy jeszcze nie umieliśmy grać do końca takich eventów i, i zabrakło nam osiem pozycji do, do top sto, ale od następnego razu już gościmy w tym top sto czy tam top dziesięć regularnie. Także pozdrawiam Cię, Jack, albo niego ktoś pozdrowi, kto tam z nim gra w sojuszu. No i to tyle w sumie, jeśli chodzi o event. Druga rzecz, którą chciałem jeszcze poruszyć w tym filmiku, to zmiana w V I P-ie. I mimo że każdy z Was dostał tą wiadomość w swoją skrzynkę, to nie wiem, albo jej nie każdy ją rozumie, albo nie każdy ją czytał. E, wiadomo, lenistwo rzecz ludzka, ale następuje zmiana w V I P-ie. Będą, już teraz nie będzie tego V I P-a rocznego do kupienia, za to będą dwa V I P-y, klasyczny i premium. Czym one się różnią? Klasyczny to jest taki, który był do tej pory, czyli daje nam dwa wezwania w bramie wezwań, trzydzieści diamentów, trzy symbole i trzy bilety, a ten, a ten premium będzie nam dawał dziesięć procent więcej produkcji szynki i żelaza, a oprócz tego pięćdziesiąt diamentów zamiast trzydziestu, sześć symboli zamiast trzech i sześć biletów zamiast trzech. Reszta, reszta bez zmian, czyli ten budowniczy i, i dwa wezwania zamiast jednego w, w tych szarych wezwaniach. No i teraz twórcy, tak jak to mają w zwyczaju robić, znowu plują nam w twarz. Bo przy zmianie y, kosztów o, y, tych oddziałów, oczywiście ci, co mieli porobione oddziały na starych zasadach, to nie dostali żadnej rekompensaty. Zrobili to zrobili, a teraz te oddziały, wiadomo, są dużo tańsze do zrobienia. No i ku zadowoleniu, wiadomo, nowszych graczy, czy takich jak ja, którzy, którzy mieli tylko jeden oddział wymaksowany, a teraz już to jakoś wygląda. I tutaj jest podobna, podobna sytuacja, bo proszę tutaj zobaczyć. Twórcy piszą takie coś. Jeśli masz więcej niż trzydzieści dni starego V I P-a, z automatu w wersji sześćdziesiątej piątej zostanie zmieniony on w premium V I P-a i będzie trwał tyle, ile trwał ten wasz klasyczny. Ale jeśli macie mniej niż trzydzieści dni starego V I P-a, no to on zostanie tym starym V I P-em. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że tutaj twórcy zapowiadają, że stary V I P będzie tańszy. No to skoro e, jednym graczom przedłużają go, zmieniają go w, w super V I P-a, to drugim graczom, skoro nie zmieniają, to powinni chociaż zarzucić, e, nie wiem, kilka diamentów albo, albo jakąś paczkę żywności, cokolwiek, jako rekompensata. No bo czemu jest ten podział na, na tych, co mają powyżej trzydziestu dni i ci, co mają poniżej trzydziestu dni? Powinni mieć wszyscy tego V I P-a premium z automatu zmienionego, skoro już wydali pieniądze takie same, jak ten premium będzie kosztował.
Dla mnie to jest niezrozumiałe i to jest kolejny skok na kasę, bo wiedząc to, ludzie dokupią sobie V I P-a, żeby mieć pewność, że dostaną tego premium. Jakie jest moje stanowisko w tym temacie? Jeśli nie wydajecie kasy na grę, no to chwała Wam za to, trzymajcie się w tym postanowieniu i oczywiście nie namawiam nikogo, żeby ku-, wydawał ani złotówki na tą grę. Naprawdę, oczywiście jak gra-, jak chcecie grać na wysokim poziomie, to musicie to robić. Niestety za darmo się grać nie da. E, ale jeśli gracie sobie po prostu dla fanu i ten V I P, V I P Wam jest do niczego niepotrzebny, no to nie dokupujcie tego V I P-a specjalnie, na, e, żeby mieć tego premium V I P Passa. Jednak jeśli gracie z V I P-em i, i, i tak byście go kupili za dwa tygodnie, no to wtedy tak, myślę, że powinniście tego V I P-a sobie kupić, żeby on się wam, wam zmienił w tego super V I P-a automatycznie po wprowadzeniu wersji sześćdziesiątej piątej. Nie pytajcie mnie, kiedy ona wejdzie. E, jest napisane w następnym tygodniu, ale jestem trochę sceptycznie do tego podchodzę, no bo mm, jakby jak już jak ma wchodzić jakiś update, no to oni dużo wcześniej go zapowiadają, żeby właśnie tacy jak ja mogli go, e, zrecenzjować, omówić, przetłumaczyć i podzielić się z wami wiedzą. A dla osób, które rzadko odwiedzają ich stronę, a na chwilę obecną nie ma żadne, żadnego posta czy postu na temat tego, a, y, na temat wersji sześćdziesiątej piątej, a trochę już tych filmów na temat wersji zrobiłem. E, reasumując, jeśli nie ma, nie zamierzacie kupować V I P-a, temat Was w ogóle nie obchodzi, według mnie nie, dalej tego nie róbcie. Jeśli macie V I P-a i zamierzaliście go przedłużyć, to zróbcie to teraz, żebyście mieli tego super V I P-a. A jeśli macie V I P-a, ale go nie chcecie przedłużać, no to nie przedłużajcie, no prosta sprawa. Szkoda, szkoda kasy. E, pewnie wczoraj padło pytanie na, na czacie, a ile ten teraz standardowy V I P będzie kosztował, skoro będzie niższa cena, która stoi zapowiedziana. Nie mam pojęcia. Twórcy się te, tym nie dzielą, póki pewnie nie wejdzie do gry, to się nie dowiemy. E, wynikałoby na chłopski rozum, że ten premium V I P Pass będzie kosztował tyle samo, co aktualny V I P. I na chłopski rozum, tak jak powiedziałem, skoro mamy połowę mniej nagród w standard-, standardowym V I P-ie, no to cena też powinna być połowę niższa, ale ja obstawiam, że będzie niższa o trzydzieści procent od tego, y, V I P-ka klasycznego, znaczy tego premium, przyszłości premium. E, no i to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Powodzenia na dzisiejszej wojnie i jutro wrzucę Wam ustawienie drużyny obronnej oraz nagrody z dzisiejszego turnieju. Zdradzę Wam tylko, że udało mi się utrzymać rzutem na taśmę w jednym procencie. Trzymajcie się.